Jeśli wrzuciłeś już swoje pierwsze książki na Amazon KDP i nic się nie dzieje, ten film jest dokładnie dla Ciebie. Bo prawda jest taka, że wiele osób zaczyna z ogromnym zapałem. Tworzy kilka planerów, zeszytów, dzienników, wrzuca je na platformę, czeka i zderza się z ciszą. Zero sprzedaży, zero ruchu, zero efektów. I wtedy pojawia się frustracja. Może to nie działa, może ja się do tego nie nadaję, ale w większości przypadków to nie ty jesteś problemem. Problemem są błędy, które popełnia niemal każdy na początku. I właśnie w tym filmie pokażę Ci 5 najczęstszych powodów, przez które Twoje książki się nie sprzedają. Co więcej, do każdego z tych błędów dam Ci konkretne rozwiązanie, które możesz zastosować od razu. Więc jeśli masz na koncie 5, 10, a może 20 książek i żadnych wyników, obejrzyj ten film do końca, bo możliwe, że jedna mała zmiana odblokuje wszystko. Zanim zaczniesz tworzyć książki na Amazon KDP, musisz zdecydować, co właściwie chcesz publikować. I tu mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Nie musisz pisać powieści, opowiadań, ani mieć talentu literackiego. Serio, na KDP możesz publikować tak zwany low content books, czyli książki o małej zawartości treści. To mogą być zeszyty w linie, planery, dzienniki, kolorowanki, książki do śledzenia nawyków, logbooki, w skrócie książki, z których się korzysta, a nie takie, które się czyta. To świetna opcja na start, bo tworzysz je szybko, są proste do zaprojektowania, a ludzie naprawdę tego szukają na Amazonie. Zeszyt szkolny, planer ślubny, dziennik emocji, takich produktów codziennie ktoś potrzebuje. I właśnie ty możesz mu go dostarczyć. Wybierając typ książki, polecam na początek kategorie, które są proste do zrobienia i mają potencjał sprzedażowy. Dla przykładu, zeszyty w linie, dzienniki wdzięczności, planery tygodniowe lub dzienne, kolorowanki dla dzieci. Zacznij od tego, co jest Ci bliskie. Jeśli interesujesz się zdrowiem, zrób planer posiłków. Jeśli jesteś mamą, kolorowanki. Dzięki temu łatwiej Ci będzie tworzyć z sensem i bez blokady. Pamiętaj, wybór typu książek to fundament. Dobrze zaplanowana nisza to większa szansa na sprzedaż. Błąd pierwszy. Słaba nisza. Publikujesz coś, czego nikt nie szuka. Jednym z najczęstszych błędów osób początkujących na Amazon KDP jest to, że tworzą książki, na które nie ma zapotrzebowania. Poświęcasz czas na zaprojektowanie dziennika snów, zeszytu z cytatami motywacyjnymi albo planera dla fanów alpaki. Rzucasz go na Amazon, mija tydzień, dwa, miesiąc i zero sprzedaży. Dlaczego? Bo to, że coś wydaje się fajne dla ciebie, nie znaczy, że ktoś tego szuka. Amazon to wyszukiwarka. I jeśli twoja książka nie odpowiada na realną potrzebę klientów, to po prostu jej nie znajdą. Dlatego zanim zaczniesz projektować książkę, zrób szybki test niszy. Wejdź na Amazon, wpisz frazę na przykład Daily Planner albo Gratitude Journal. Zobacz, ile wyników się pojawia, jakie są okładki, jakie ceny, ile mają ocen. Im więcej wyników i sprzedaży, tym większy popyt. Pamiętaj, twoja książka to produkt, a każdy produkt musi być odpowiedzią na problem, potrzebę albo konkretną sytuację klienta. Jeśli chcesz mieć sprzedaż, nie projektuj dla siebie. Projektuj dla ludzi, którzy tego właśnie teraz szukają. Błąd drugi. Brzydka lub nijaka okładka. Twoja książka wygląda, jakby nikt jej nie chciał. Drugi powód, dla którego twoje książki mogą się nie sprzedawać, to słaba okładka. I tutaj nie ma co owijać w bawełnę. Okładka to pierwsze, co widzi klient. Jeśli wygląda tanio, nijako albo nieczytelnie, to nieważne, jak dobre jest wnętrze, nikt tam nie zajrzy. Przejrzyj stronę Amazonu jako klient. Co przyciąga twoją uwagę? Kolory, styl, nowoczesna grafika, spójny font. Okładka ma wywołać emocje. O, to coś dla mnie. Niestety wiele osób wrzuca pierwsze lepsze grafiki z Canvy, bez dopasowania do niszy. Robią okładkę planera finansowego, która wygląda jak okładka bajki, albo używają zbyt małych czcionek, które są kompletnie nieczytelne na miniaturce. A Amazon pokazuje twoją książkę właśnie jako miniaturkę i to tam musisz zawalczyć o uwagę. Co możesz zrobić lepiej? Po pierwsze, wybieraj proste, nowoczesne szablony. Canva ma świetne gotowce, ale dostosuj je do niszy. Planer ślubny powinien być delikatny, elegancki. Planer fitness, dynamiczny i energetyczny. Po drugie, testuj swoje okładki w małym rozmiarze. Jeśli nie widać tytułu na miniaturce, popraw to. Pamiętaj, ludzie naprawdę oceniają książkę po okładce. Jeśli chcesz sprzedaży, twoja okładka musi wyglądać jak coś, co klient chciałby trzymać w rękach. Błąd 3.
Złe słowa kluczowe. Amazon nie wie, komu pokazać Twoją książkę. Trzeci błąd, który bardzo często blokuje sprzedaż, to źle dobrane słowa kluczowe. Amazon działa jak wyszukiwarka. Klient wpisuje hasło, a Amazon pokazuje produkty, które jego algorytm uzna za najlepiej dopasowane. Jeśli nie użyjesz konkretnych, dobrze dobranych fraz kluczowych, to Amazon po prostu nie wie, komu i gdzie pokazać Twoją książkę. A jeśli nikt jej nie widzi, to nikt jej nie kupi. Im bardziej konkretna i dopasowana fraza, tym większa szansa, że trafisz w potrzeby konkretnego klienta. Jak dobrać dobre frazy kluczowe? Wpisuj hasła w wyszukiwarkę Amazon i sprawdzaj, co się podpowiada. To są realne zapytania klientów. Przeglądaj bestsellery w Twojej niszy. Zobacz, jakich słów używają w tytułach i opisach. Użyj darmowych narzędzi, jak na przykład Amazon Suggestion Expander, Keyword Tool IO albo ChatGPT, żeby zebrać więcej pomysłów. A na koniec pamiętaj, że słowa kluczowe to nie miejsce na fantazję, to miejsce na konkret. Dobre frazy równa się lepsza widoczność, równa się więcej sprzedaży. Błąd czwarty. Za mało książek. To nie test, to biznes. Kolejny bardzo częsty błąd to zbyt mała liczba książek. Wiele osób wrzuca na KDP dwie, może trzy książki i czeka na cuda. A kiedy sprzedaż się nie pojawia, dochodzą do wniosku, że to wszystko nie działa. Tylko że dwie książki to nie strategia, to test. A Amazon KDP to nie loteria, to gra na liczby. Pomyśl o każdej książce jak o wędce w wodzie. Im więcej wędek, tym większa szansa, że coś złowisz. Więc jeśli masz tylko trzy książki, to liczba prób jest zbyt mała. Za mało tytułów, za mało słów kluczowych, za mało okazji do tego, żeby klient na ciebie trafił. Dlatego dużo lepsze podejście to budowanie portfolio. Na przykład 30, 50, a nawet 100 książek. Brzmi jak dużo? Tak, ale pamiętaj, mówimy o low content books, czyli zeszytach, planerach, dziennikach, które możesz tworzyć nawet w godzinę. To nie znaczy, że masz wrzucać cokolwiek, ale liczba ma znaczenie, bo każda kolejna publikacja zwiększa twoje szanse. I tu wracamy do podejścia systemowego. Jeśli codziennie publikujesz jedną książkę przez 30 dni, to masz 30 prób. To robi różnicę. Amazon to biznes, nie wróżenie z fusów. Im więcej książek, tym większa szansa, że któraś trafi. Błąd piąty. Brak cierpliwości. Chcesz efektów po tygodniu? To nie TikTok. Ostatni błąd, o którym muszę Ci powiedzieć, to brak cierpliwości. I wiem, że to brzmi banalnie, ale to właśnie tu odpada 90% osób. Publikują 5-10 książek, czekają tydzień, odświeżają panel KDP 3 razy dziennie, zero sprzedaży. I co się dzieje? Zniechęcenie. To nie działa, to nie dla mnie, inni mają szczęście. Ale prawda jest taka. Amazon KDP to gra długoterminowa. Twoja książka nie wskoczy od razu na pierwszą stronę wyników. Algorytm potrzebuje czasu, żeby ją zaindeksować, przypisać do odpowiednich kategorii i słów kluczowych. Czasem mówimy o 2, a nawet 4 tygodniach, zanim coś się zacznie dziać. To nie TikTok, gdzie film może wystrzelić w godzinę. To Amazon, czyli silnik wyszukiwania i sprzedaży, który buduje zaufanie do produktu z czasem. A teraz pomyśl o tym z drugiej strony. Twoja książka, raz opublikowana, może sprzedawać się przez miesiące, a nawet lata, bez dodatkowej pracy, bez kosztów, nawet kiedy śpisz. Ale tylko wtedy, jeśli jej nie usuniesz i nie porzucisz projektu po tygodniu. Jeśli chcesz zarabiać na KDP, musisz dać temu czas. Publikuj regularnie, ulepszaj produkty, testuj nisze i pozwól Amazonowi działać w tle. Cierpliwość to nie czekanie z założonymi rękami. To konsekwencja, nawet wtedy, kiedy jeszcze nie ma efektów. A efekty, jeśli się nie poddasz, przyjdą. Błąd szósty. Brak marketingu. Myślisz, że Amazon zrobi wszystko za ciebie. Okej, mamy jeszcze jeden bardzo częsty błąd, który wielu twórców KDP po prostu ignoruje. Brak jakiegokolwiek marketingu. Wielu początkujących myśli, że wystarczy wrzucić książkę na Amazon i resztą zajmie się platforma. Ale to tak nie działa. Amazon ma miliony produktów. Jeśli nie pomożesz algorytmowi, twoja książka zginie w tłumie. I tu właśnie wchodzą dwie rzeczy. Zewnętrzny marketing, czyli na przykład promowanie książki na Instagramie, TikToku, YouTubie, blogu albo w newsletterze. Amazon Ads, czyli płatne reklamy bezpośrednio na Amazonie, które pomagają twoim książkom wyświetlać się wyżej w wynikach wyszukiwania. Pamiętaj, Amazon chce zarabiać. Jeśli widzi, że promujesz produkt lub inwestujesz w reklamy, zwiększa jego widoczność. A teraz dobra wiadomość. Amazon Ads nie muszą kosztować fortuny. Możesz ustawić reklamę nawet z budżetem 2-3 dolary dziennie, przetestować kilka tytułów i sprawdzić, co działa.
Jeśli jakaś książka ma kliknięcia i sprzedaż, zwiększasz budżet. Jeśli nie, wyłączasz i próbujesz innej. To konkretna strategia, a nie zgadywanie. A jeśli nie chcesz używać reklam, to zbuduj sobie prosty kanał dotarcia do klientów. Krótki filmik na TikToku, post na Instagramie, newsletter dla mam. Warto też pamiętać, że nie wszystkie książki wymagają płatnych reklam, by sprzedawać się dobrze. Są takie produkty, które sprzedają się organicznie, czyli naturalnie, bez inwestowania w Amazon Ads czy inny marketing. Dzieje się tak, gdy trafisz w bardzo popularną niszę, masz świetną okładkę, dobrze dobrane słowa kluczowe i pozytywne recenzje. Amazon wtedy sam zaczyna pokazywać Twoją książkę coraz większej liczbie klientów. To idealna sytuacja, bo zarabiasz bez dodatkowych kosztów i wysiłku. Jednak takie sukcesy często wymagają cierpliwości i czasu na zbudowanie portfolio. Dlatego na start warto połączyć oba podejścia. Inwestować w podstawowy marketing, ale też dbać o organiczną widoczność, by stopniowo zmniejszać koszty reklam. Dzięki temu Twój biznes na KDP będzie stabilny i długofalowy. Mam nadzieję, że te błędy i wskazówki pomogły Ci zrozumieć, co naprawdę stoi na drodze do sukcesu na Amazon KDP. Pamiętaj, że każdy wielki biznes zaczyna się od pierwszego kroku, a 100 książek w 100 dni to nie tylko cel, to sposób myślenia i konsekwencja. Nie bój się popełniać błędów, bo to one uczą nas najwięcej. Ważne, żeby się na nich nie zatrzymywać, tylko iść dalej. Zacznij działać już dziś, stwórz swój plan, wykorzystaj narzędzia i pamiętaj, cierpliwość i systematyczność to twoi najlepsi przyjaciele w tej drodze. Jeśli masz pytania, chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami lub potrzebujesz wsparcia, zostaw komentarz poniżej. Chętnie pomogę i odpowiem na każde twoje pytanie. Nie zapomnij też subskrybować kanału i kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych poradników. Wspólnie możemy stworzyć coś wyjątkowego. Do zobaczenia w następnym filmie.